Dzień dobry, zobaczymy, czy Igor dzisiaj jest głodny. Jak widzicie, jest poranek, bo sobie tam jeszcze drzemie. Światła już mu się palą od około godziny, taki żeby nie był na zimno. Tylko żeby już był nagrzany i miał ochotę na jedzonko. Zaraz zobaczymy, czy sobie zje karaczanka. Igor będziesz jadł? <laughs> Mam nadzieję, że widzieliście. Jest dosyć głodny, jeszcze chciał paluszka mojego zjeść, ale to na spokojnie. Dajemy drugiego. Igor, masz, bo mnie nie ugryź. Łakomczuch, Igor Łakomczuch. Powiem wam szczerze, że tej wielkości agama i w tym wieku potrafi takich dorosłych dubi zjeść nawet i 20. I to nie stanowi dla niego większego problemu. Także jak ktoś chce trzymać takiego gada, to musi się liczyć z tym, że jemu trzeba dać dużo jeść. Ja myślę, że jak dla potrzeby filmu dwie sztuki wystarczą, żebyście zobaczyli i żeby dzieci nie płakały nad tym, że zginęło zwierzątko. To dwa dorosłe karaczany dubi, samczyki na film. Myślę, że jak najbardziej stykną. Ja się z wami żegnam. Trzymajta się. Do następnego. Igor już tu zagląda, oblizuje się, mówi daj jeszcze. <laughs> Cały Igor. Dobra, pozdrawiam, trzymajcie się, nara.